Jak powstaje sztuka? Jakich narzędzi używają artyści? Często jest to ich własne ciało. Z malarstwa znamy wiele przykładów autoportretów. Sztuka wideo daje artystom jeszcze inne możliwości. Możemy ją odbierać wieloma zmysłami. Można dodać dźwięk, można dodać tekst. Dzieło staje się wtedy pełniejsze. Właśnie takiego efektu użyła Dobrosława Król. W swojej pracy Transcendencja korzysta z obrazu ze zbiorów muzealnych pięciu Buddów transcendentnych. Na tym obrazie widzimy pięć postaci, pięciu różnych Buddów. Każdy z nich oznacza co innego, ale ostatecznie mówią o jednym i tym samym Buddzie, o jednej i tej samej postaci i tym samym absolucie. Artystka wychodzi od samego tytułu, od słowa transcendentalny, transcendentny. Szuka jego źródłosłowu, etymologii, zastanawia się, co znaczy i w jaki sposób było używane. Słowo trans w łacinie oznacza ruch i tym ruch, na tym ruchu właśnie artystka się skupia i wykorzystuje go w swojej pracy. Widzimy tutaj w wideo pięć postaci, które przechodzą. Jest, są to trzy osoby, które stają się pięcioma postaciami, ostatecznie, żeby stać się jedną tą samą. Wszyscy są do siebie podobni, trochę różni, ale potem stapiają się w jedno, stapiają się ze sobą, stapiają się z absolutem. W tle słyszymy definicję słowa androginia z słownika języka polskiego z lat siedemdziesiątych.
Androginia – dwupłciowość będąca atrybutem bóstw w wielu religiach.
Skąd ta androginia tutaj? To właśnie nawiązanie do podobieństwa między postaciami, między postaciami męskimi i żeńskimi, które zmieniają się w jedno, zlewają, stają się tym samym. Teraz chciałabym zabrać Państwa do kolejnej pracy, w której artystka użyła swojego ciała jako narzędzia. Za jego pomocą pokazuje nam to, czego zazwyczaj nie widzimy w dziele sztuki, czyli proces powstawania. Obiekty, które oglądamy w muzeach, to już finalny efekt całego procesu, a przecież stoi za nim cały artysta i jego ruch.
Proces twórczy jest szczególnie widoczny w kaligrafii. Tutaj w obrazach możemy oglądać ślad pędzla, zobaczyć, gdzie artysta rozpoczął ruch, a gdzie go skończył, gdzie przycisnął mocniej, a gdzie delikatniej, kiedy jego gest jest bardzo wąski, a innym razem zamaszysty. I właśnie o tym aspekcie dzieła sztuki, o procesie twórczym opowiada praca Marii Napiórkowskiej. Tworzenie sztuki jest czynnością bardzo fizyczną, o tym często zapominamy, że za tym, na co patrzymy, stoi konkretny ruch ręki, ale też całego ciała. Artystka przypomina tutaj o tym, pokazuje, jak całe ciało pracuje na ten jeden mały ślad na papierze. Swoje sekwencje filmowe również ułożyła w formie zwoju, żeby pokazać nam, jak ten proces przekłada się na efekt. W obu obrazach możemy teraz oglądać całe dzieło sztuki oraz artystę, jego twórcę, od początku procesu tworzenia po finalny efekt.